I zaczęło się. Kto jest tym? Pamiętajcie, że matrona się wycisza.
No, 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 to ważne całkiem.
To kto jest? Niech po powie i się
Hmm.
Ja jestem...
wyciszy, bo...
No to wyciszaj się w takim razie.
Dobra, sandwich, to teraz jesteś matroną, to wycisz się.
Zakładnikami, co nie?
Musisz się wyciszyć tak, żebyśmy... Żebyś nie słyszał, co my... O właśnie, dobra.
Mm, tylko czym się oznacza?
Dobra, to sandwich jest to chillera w takim razie.
Pierwsza szóstka jest, pierwsza szóstka,
Yy...
Ej, jak się oznacza?
różowy sześć.
Jak się oznacza?
Dobra, ja już pobiegłem kopać.
O kurde.
Oho.
O, co jest?
O nie,
Agresywnie.
O
To
sandwich, sandwich ten.
kurde.
będzie strzelanina.
Sandwich, teraz możesz się odciszać już.
No nieźle.
On nie, on nie ogarnął. Napiszcie mu legendarny sposób, że może się odciszyć. Sandwich, odcisz się.
Rzucę go.
Odcisz się.
Rzuciłem nim.
Tutaj możesz.
Ale on tego nie widzi. On nie widzi tego czatu.
Sandwich, jak coś na spotkaniach możesz się odciszać.
No.
Sandwich, kliknąłeś dzwon i teraz musisz ze swoją dedukcją zdecydować, które są złe.
Mm. Cześć Frycia, cześć Newkisek.
Wiemy, jesteś mega dobry, bo widziałeś, że obserwowałeś nas tej nocy, więc możesz teraz zadecydować, które jesteśmy złe.
Siema Sayuri, hejka, hejka, witam. Cześć Foxy.
No.
Ej, to...
Ja walę.
Sand...
Witam wszystkich
No.
Klikasz na dane postacie.
serdecznie na streamie.
Sandwich ułatwię
Klikasz na dane postacie,
A na odcinku
ci.
masz pięć sekund, Emma.
like, sub, Twitch, T V, sześć, jak link w opisie.
Łatwo. Ach, jednak ten sandwich jest dobry.
Sandwich ułatwię ci. To jest Daisy i Kate jeszcze.
No wow.
Tam Eybiego i Gigona.
Co jest, kurna?
O kurde, on jest za dobry. Nie, bo on widział, on widział.
Co?
No.
Co jest, kurna?
On widzi, no bo on wybiera tylko te yy, zielone, co nie, bo ogląda stream Eybiego. <laughs>
Tak było.
Nie, nie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Bruce.
Ale sandwich to załatwił, co
Kto zginął od
No to
nie?
razu?
świetnie.
San sandwich to załatwił, dobry jest.
Ja zginąłem randomowo.
Co jest? Czemu zakonnica jakaś biega góra dół?
Ej, jak się oznacza? Jak się oznacza?
Nie no, nie mogę, że on trafił dwie od razu.
Ty chyba nakierowujesz na nią.
Yy.
A fy to nie jest mycie naczyń?
No ale pewnie trzeba najechać jakoś kursorem czy coś takiego.
Mm.
No.
Kursorem? Przecież tu kursoru nie ma, a nie, jest.
Nie wiem.
Jest, jak to
Nie próbowałem, nie widziałem jej ani razu.
No dobra, faktycznie, pojawił się.
No jest zgłoś...
Ej, dobra, widzieliście ją? W sumie...
Nie, no właśnie ja nie dostałem żadnego powiadomienia.
W sumie chyba można kopać, bo on tu nigdy nie przyjdzie, co nie?
No.
Przecież to jest...
A to i sandwich nie
Nie, tam ja tam już napierdalam
On nie ogarnie.
ogarnie, no.
łopatą.
Sandwich pewnie nawet nie, nie wie ten.
Przydałoby się znaleźć legendarną legendeli łopatę. Słyszałem legendy, że podobno jest w bibliotece, bo tam jest legendarna, jest solotna.
Mm.
Ta, widziałem twoją nazwę streamu, e, filmu.
No, widziałeś? A widziałeś ostatnią, jaką miniaturkę zrobiłem? I jaki ten?
A.
Jaki, jaki... No. Sekretne zakończenie. Widzieliście?
Ej,
I w końcu można
No, jak uci...
ej, liczba, liczba, liczba.
normalnie jako duch przelatować przez ściany, kurde.
Jak... Jak ucinam...
A właśnie ktoś sprawdził żółty? Właśnie nikt nie sprawdził żółtego.
Właśnie nikt kodu nie sprawdzał.
No nie, bo zapomnieliśmy, ale spoko, mamy czas, mamy czas.
<laughs> No to na pewno.
No w sumie.
Zielone wykopaliśmy.
O nie, teraz Sandwich będzie decydował. Sandwich był mega obserwatorem tej nocy. Zau- Zauważyłeś coś podejrzanego, Sandwich?
Coś się dzieje, nie. Nic nie
Nie, nie widziałeś nic
Challenge.
zauważyłem, byłyście bardzo grzeczne.
podejrzanego. Tak?
Sandwich.
Mm.
Bardzo grzeczne byłyśmy? Nie, na pewno nie.
Wszystkie były bardzo grzeczne.
Sandwich. Sandwich.
No.
Oranżada.
Słucham.
Oranżada.
Ej, wiesz co, mi się wydaje, że Daisy była bardzo niegrzeczna tej nocy.
No nie wiem, nie wiem, Daisy była bardzo milutka, ale nie widziałem żadnej Alex.
<laughs> No. Nie. Alex. O nie,
Uuu.
Zrobiła
nie!
Tylko nie ona.
warzywa w ogródku.
O nie, Alex, moja ulubienica.
Jak do tego doszło?
Ale nie była grzeszniczką. Musisz być bardziej uważny.
Dobra.
Dobra, idę kopać.
Poczekaj, yy, weź mnie osłaniaj.
A, właśnie, yy, wiecie gdzie jest?
Ej, Mary, Mary, osłaniaj mnie, a ja idę po łopatę. Idę po łopatę, osłaniaj mnie, Mary.
Gdzie jest matrona? Szóstka jak coś.
Mary, osłaniasz mnie?
Kur...
Gdzie jest?
On nie ogarnia.
Info.
O nie, ale mnie zauważył, nie zapomniał, ale mnie zauważył. Szóstka zielona jak coś.
Dobra. Szóstka zielona.
Jak
Ej, jak coś, to mam złotą łopatę, ale... Ej, dodali chyba nowe osiągnięcia w ogóle, bo to zdobyłem osiągnięcie.
Może się nie zorientuję.
P sześć, o, to mamy dużo tych numerków jak na...
Serio? Nowe osiągnięcia?
różowe
Co?
No!
wykopałem.
A, bo było, że jedno, że jedno osiągnięcie dodane.
Nie uwierzysz, Destru. Doda... Jakie? Z łopatą? Bo jak tak, to właśnie ją odblokowałem.
Chyba tak, z łopatą, bo ja nie miałem z łopatą.
No.
Łatwo.
Sadgę. Ja już to dawno zrobiłem.
No, ja zdobyłem złotą.
Ej, dobra, bo my zaraz wykopiemy, a my nie mamy wszystkich kolorów odkrytych tych
No nie
No
punktów.
mamy.
ale
Mm.
Dobra, damy
może nie ogarnie.
Dlatego będziemy musieli zaraz fejkować.
radę.
Ej, a mamy wszystkie numerki?
Dobra, trzeba strzelać.
W sensie kody?
No.
Nie, żółtego nie ma.
No właśnie nie.
No to będzie strzelaj. Na co czekasz? Strzelaj!
Dobra, strzelam. Nie, zero zero to zły kod.
Strzelaj!
<laughs> zero zero.
Sześć!
A wa- czemu w ogóle jest e, green trzy zamiast sześć, bo
Nie wiem. Nie wiem, ktoś to nie
Bo
jest sześć kod?
ustawił.
to ktoś wpisał w tamtej rundzie.
Dobra, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ajajaj.
O nie, on podejrzewa Eybiego. Eybi, jak to się stało, że cię zauważył?
Nie, dobra, y, mnie już odkleja.
Nie wiem.
Była jedna podejrzana, nazywa się Berta, ale tutaj jej nie. A nie, jest Berta!
Nie, nie ma, nie ma.
Co? Nie ma Berty, zostaw mnie!
Nie ma jej.
Berta!
O nie!
Ojeju.
Ja tylko biegałam po środku.
Ciekawe, co ona zrobiła. Była bardzo niegrzeczna chyba.
Ja wszystko widziałem.
No. Ej, nie, chyba więcej dodali osiągnięć. Zaraz muszę spojrzeć.
No cztery
Dobra, idziemy
Nie,
chyba nowe.
kopać.
jedno.
Nie no, cztery nowe chyba.
A.
Na dzwonach jest.
Dobra, tak py pytanie z ciekawości. Yy, sprawdzi ktoś ten y, różowy? Bo chyba teraz jest, co nie?
Ty, dobra, jest. No, szóstka jest różowy.
Różowy na początku przecież widzieliście.
Nie, to czego nie ma?
Żółtego.
A, czyli jest sześć yy, różowy. Ej, może jest szóstka i będzie legendarne osiągnięcie sześć sześć sześć.
Mm, no, może.
Tak może być. No.
Jest takie w ogóle.
Chciałem powiedzieć, że tego nie będzie.
Mm.
Musi być sześć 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 i zdobędziemy legendarne osiągnięcie, żeby było sześć
Nie ma.
Dobra, to
sześć sześć.
Nie ma?
Nie, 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 co, sześć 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 nie działa?
różowa szóstka, tak? Nie, ja dopiero wpisałem różową szóstkę.
Ale ja po prostu jako duch widziałem, więc chciałem tylko powiedzieć, że tak nie będzie niestety.
Jest sześć, sześć, trzy, zielone trzeba wpisać.
Co?
Zielone trzeba wpisać.
To przecież to jest legendarne osiągnięcie, zdarza się raz na
Ajaj.
Dawaj, dawaj, dawać, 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 bo jest sześć sześć sześć.
tysiąc rund.
Tak mi się zdaje.
No właśnie, przecież przed chwilą Destro powiedział, że nie.
Tak, wszystkim też mi się wydaje. Nie, musi być sześć sześć sześć, szybko wpisywać, otwieraj to, nie!
No nie.
Byłoby legendary osiągnięcie!
Wszystko zepsułeś, Destru.
Mhm, znowu byłyście bardzo grzeczne dzisiaj.
No, dużo osób pracowało.
Tak, tak, byłyśmy bardzo grzeczne.
A wiesz, kto nie pracował? Daisy, ta zbreźniczka, no. <laughs>
A możesz się ode mnie odwalić?
No. Daisy taka jest, ona średnio lubi pracować.
Kurde.
No. O nie, sandwich coś podejrzewa.
No też o tym słyszałem.
Możesz się w końcu ode mnie odczepić.
O nie, sandwich coś podejrzewa.
No nie wiem, no nie wiem.
No, rozumiem, że pierwszy raz nie wyleciałem pierwszy, ale możesz mnie,
Opal również bardzo ładnie wygląda.
No, Helen, przestań mnie zaczepiać.
mnie nie sprzedawać.
<laughs> O nie, Daisy!
No nie, Daisy,
Jednak wybrał.
Nie!
Dobrze jej
najgorzej.
Nie!
tak.
Sandwich zadecydował.
Znaczy dobrze, dobrze i tak, tej zbereźniczce.
E, Jakieś jest osiągnięcie jumpscare.
<laughs>
No pewnie, że straszysz patronę.
A, że pewnie matronę trzeba wystraszyć.
No właśnie nie, nie, bo jest e, osiągnięcie też zastraszenie osobne. E, dobra, żółty!
Kurde, tyle nowych osiągnięć dodali.
Idź ktoś zobacz ten żółty.
Pewnie jest osiągnięcie za wykopanie wszystkich tych, a mamy prawie wszystkie wykopane.
Ej,
To wykopcie już wszystkie.
Hmm.
Ja napierdalam.
to byłoby legendarne wykopanie wszystkich. Dobra, muszę to zrobić.
O kurde, ale blisko ten kod.
Ale mnie...
Idź zosta- zo- zobacz żółty.
Ja pierdzielę, ale mało brakowało.
Musimy wykopać.
A co?
Ej, musimy zrobić to osiągnięcie, żeby wykopać wszystko.
No nie wiem, sprawdźcie kod może.
Nie, wykopujcie wszystkie te, ku, te, o nie, to jest...
No, ale wiecie, że jak teraz nie sprawdzicie kodu, to będziecie trzy noce musieli czekać.
To będziemy strzelać.
Mm.
Nikt nie sprawdzi, nikt nie będzie, nikt cię nie słucha.
Yeah! Siódemka!
Tak blisko.
Która siódemka?
No, ta, ta druga, druga siódemka.
To już wszystko wykopane.
Te- No, na dole jeszcze gdzieś musi być.
Nie, w sensie, żeby wszystkie te.
Nie, na dole jeszcze zostało. Ej, nie, jeszcze trzynaście ten, czternaście, musimy, nie możemy.
Nie otwierajcie, nie otwierajcie.
Nie, jeszcze, nie uciekajcie od razu na samej nocy. Musimy ten, wykopać wszystko, musimy to zdobyć.
Oj, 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 znowu dzisiaj byłyście bardzo, bardzo grzeczne.
A ja bym wywalił Helen, bo robi gównianą oranżadę.
Proszę nie zwalać wszystko na Helen.
Helen, czemu zaczepiasz Opal? Czemu jej dmuchasz w szyję? Ja wszystko widzę.
Jaka szyja? Co to szyja?
No, no, szyja.
Nigdy nie, dobry, nie byłem dobry z geografii.
Dobra, czyli ani Helen, ani Opal.
Ej, co wy gadacie? Nie ma osiągnięcia, żeby wykopać wszystkie pola. Ktoś, ktoś...
Ja powiedziałem, że może jest.
No bo...
Nie, no nie ma, dobra, to
O
Fake
jednak nie.
nie, Julia.
info.
No nie.
Ale bla, bladii, ale bladii, bo jedno doda zostało dodane osiągnięcie ukryte.
Co? No ale to sprawdzałem, to nie jest to. Dobra, czy ktoś przestawił?
Nie wierzę.
Które to było?
siedem to jest środkowe, żółte.
Szybkie.
O, działa. Wypad.
Nice.
Uff, ledwo, ledwo.
Ogólnie wiem, o co chodzi z osiągnięciem jumpscare.
Jak dziadek mija, tak se...
Pewnie, żeby zostać przestraszonym, obstawiam.
No.
Brawo!
Nie, na tym jest żaba, więc wydaje mi się, że możliwe, że jak klikniesz na żabę, to masz jakiegoś jumpscare'a czy coś.
Ta...
Ja...
Jest gdzieś żaba?
Tak,
No, na każdej mapie jest
Na
znaczy ta żaba
żaba.
zewnątrz jest chyba.
jest, ale ja już sprawdzałem wcześniej, jak graliśmy do tej żaby, podchodziłem i nic się z nią nie
No ale teraz
Może teraz
zadziało.
dopiero wyszedł taki
została dodana.
A, bo
achievement.
A
wy nie, wy nie
Właśnie teraz.
ona jest na tej
No.
wiecie.
mapie? No.
Jest. Na środku pod
Ej, musimy,
Jest, jest.
dzwonem.
Na każdej mapie jest.
musimy porozmawiać z legendarną żabą. Ej, swoją drogą, sandwich, kozak robota, zrobiłeś to.
Dobra, skipniesz, żeby następną
Mm.
Tak.
rundę czy coś?
Zrobił to.
Sandwich, muszę cię pochwalić, dobrze grałeś.
Świetnie ci poszło.
Nie, nie, dobrze było.
No ale wciąż trochę nie kumam.
Dobrze było.
Ale, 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 ale.
Dobra, nie ma czemu się. Musisz po prostu obserwować te grzeszniczki.
No, zastrzeliłeś dwie losowo, więc i tak
No.
No właśnie, to...
to źle ci poszło.
Lecimy!
No, nadal nie wiem.
Ładnie na początku ci szło przede wszystkim. No, rozgrywałeś to profesjonalnie.
Dziękuję, dziękuję.
Zarobiście, wyrąbało mnie.
O kurde, mapę pomyliłem!
Oj, mapy nie zmieniłeś, no.
Ej, a tak ciekawości to też jest żaba?
Trudno, dawaj na tej.
Zmieniamy?
Tak,
Ej, poczekajcie chwilę.
Zmieniamy czy nie?
jest żaba.
Jest,
Poczekajcie chwilę, nie, nie
Tak, jest żaba.
jest.
łapcie, nie łap, nie łap, nie łap, nie łap, nie łap, nie łap.
Nie, nie łapię, nie łapię.
Gdzie jest żaba?
Jest żaba. Nad
Gdzie?
Na górze po lewej
Tu, tutaj,
domkami.
stronie.
tutaj jest, tutaj jest chyba.
Za płotem.
Ja muszę podejść do tej żaby na chwilę.
Za płotem. Ja też
Gdzie jest?
O, tutaj jest.
chcę, chcę do żaby.
Ej, musimy
No, przy cmentarzu
O tu.
tam, ale chyba trzeba podejść naokoło.
tam.
Ej, podejdźmy. Ja muszę poznać sekret żaby. Tak! Musimy poznać sekret żaby.
<laughs>
Nie, jako matrona też.
Żaba.
I co, działa?
Nie, nic nie robi.
Trzeba jej dać buziaczka.
No ja bym powiedział wam co, ale nie chcę
No
No...
spoilerować.
powiedz, no, no
Nie mogę.
Z...
powiedz.
Żaba nie działa.
Żaba! Żaba!
Żabo!
Ej, ej, taka
Żaba!
To jej daję buziaka, żeby w księcia się zmienił.
ciekawostka. Ej, jak coś taka ciekawostka.
No powiedz, Destu, nie bądź taki.
Do...
O co chodzi z
No kiedyś to
Aha!
żabą?
odkryjecie. Wierzę w
No
Nas...
was.
powiedz.
Dzięki.
No ja chcę żabę dotkłę, dotknąć. Czemu nie mogę żaby dotknąć?
No ale żaba, żaba nie działa. Dobra, łap nas!
Dotknąć!
<laughs>
Dobra, łap wszystkich.
Jak coś w następnym update'cie będą skiny do duchów.
Łobudup. No.
O nie.
Co się dzieje?
Dobra, wy...
Wal, wal, wal w
To tak.
No, to może, w sumie to można od razu zrobić.
dzwona. Nora i ręka i Julia i wal no.
Dobra, zres... zrestartujcie to szybciutko.
No, no, no.
Kończmy to. Idźcie, dajcie się, dajcie złap, dajcie się ten, dajcie się
Nora i ręka i Julia, dawaj.
Jeszcze mi ktoś pracę potem.
złapać, dajcie się złapać, nexta.
No to go. Hej Nika.
Ktoś mi jeszcze nawet pracę ukradł.
Tylko poczekaj.
Odeszłam od pracy, wracam, a tam zajęte.
Ej, tylko ktoś po... Tylko poczekajcie,
Dobra,
No to chodź,
bo ja muszę dołączyć.
idźcie pod dzwon.
chodź na środek.
No nie no, chciałem sabotować biedny dzwon, ale nie wyszło.
I co to?
O!
<gasps> Ja cię kręcę, odrąbaliście!
D dwukropek.
Wow!
O kurde, odrąbaliście głowę
O nie!
Co wy zrobiliście?
żabie!
Głowę jej urwałam, o
Co się
Nie
nie!
stało?
wierzę!
Ja nie
Ja cię kręcę, wy, wy, wy
Ogarnęliście.
Wystraszyliśmy
mor...
chciałam!
żabę.
Ej, a najgorsze to jest, że wyłączyłem
Ja nie chciałam.
Mocno nas wyrolę.
akurat, zrobiłem pauzę na nagrywaniu. Ja cię kręcę, taki dobry moment.
<laughs> To ze streama wytniesz sobie, no.
Dobra, to montażysta musisz wyciąć fragment ze Steama, bo tam głowę żabie odrąbaliśmy. To jest bardzo ważny moment.
Ja nie chciałam!
Dobra, zrób to jeszcze raz po
Dobra, zrobię to
Ale tak myślałem,
prostu, no.
jeszcze raz, proszę.
kurczę.
Teraz już wiecie, o co chodzi.
No poczekajcie, ja dołączę tylko.
Ja chciałam jej zrobić tylko ból.
Ale to duchy mo- muszą zrobić, tak?
Ja cię
Tak, tylko duchy.
Tak.
Musisz wystraszyć po prostu żabę.
kręcę. Ja cię kręcę.
Dlatego nie chciałem wam mówić. <laughs>
Żaba się tak wystrasza.
No, właśnie tak myślałem, bo ty Destro od pierwszej nocy nie żyłeś.
No, żaba się tak wystrasza, że jej głowa odpada. Masakra, to jest, to jest, to zmienia postać rzeczy ogólnie.
No niestety.
Dobra, to co?
Mm.
Lucimy. To będzie teraz matroną.
Ale teraz jest dźwięk ładowania, jest jakby matrona za tą biegała.
Oho.
No.
Aha.
I kto jest?
Ja
A kurde, zacząłem w drugą stronę biec.
No to wyciszę się.
Ty.
Dobra. Uważajcie, Phoebe też jest zdolna. Więc może to ograć.
Dobra, ogólnie to tak. Ee, sprawdź ktoś różowy.
Gdzie jest?
Dajcie spację, zastosujcie spację, żeby pokazać, że jest gdzieś. Spacją się zaznacza.
Ale w ogóle mam wrażenie, że nie działa to oznaczenie.
Nie ma nigdzie chyba.
Mam
No właśnie,
Działa.
Bo to
no, no to powiedz.
różowy słupek, jak coś.
chyba ją trzeba widzieć.
No to musisz ją widzieć.
No dobra, ale nawet dla innych, no to, to nie dostaje nikt powiadomienia o tym, że ona tu
Ej.
A zaznaczyłeś?
jest. No w tamtej rundzie zaznaczyliśmy i ani razu...
No mi pokazywało, ale to było tak, że pewnie
Wie ktoś, gdzie
Spacja nic nie robi.
musieliście być za ekranem.
ona jest?
Ej.
No dobra, zaznacz ktoś matronę teraz i po, niech powie, że
Ej.
Ejka.
zaznaczył.
Różowy bym poprosił, bo mam słupek.
Wie ktoś, gdzie jest łopata?
Sprawdził ktoś się różowy?
Dzwony zawsze sprawdzają różowe. Gdzie są dzwony?
No się dzwony mają wydupione w to, więc
Dobra, ja sprawdzę.
Czemu dzwony nie sprawdzają?
sprawdziłem.
E, ósemka, ósemka.
Ósemka jest, z talerzy wyszedłem.
Dobra, pytanie, czy ktoś oznaczył matronę w
No, to dzięki.
W ogóle jest gdzieś łopata?
tej rundzie? Naprawdę? Nikt?
Ja jej jeszcze nie widziałem.
Wiecie, gdzie jest łopata?
Nie, nie wiadomo, gdzie jest
Nie, nie.
Nie wiem, a który no
łopata Z B.
No.
spacja nic nie robi u mnie, lol.
No, nieźle, Louis. Ładnie to tak z dzwonów uciekać.
Ładnie.
A bardzo
<laughs>
No, nieźle,
ładnie.
Zajebiście.
Louis. Ale wie pani matrona, żeby nie zwiedzać każdego zakamarku mapy, to jestem rozjuszony troszkę. No, bo my tu dzielnie pracujemy z dziewczynami, a, a pani jak nie chce tego sprawdzić.
Pani nawet nas nie pogłaszcze po główce.
Ja po prostu wam ufam.
No.
Ja po prostu wam ufam. Musiałam sprawdzić inne grzeszniczki.
Ja mogę ci jedną rzecz zdradzić.
Ale ta Louise to bezczelna, bo ja z nią rozmawiałem wcześniej i ona właśnie skarżyła się bardzo, w sensie wyzywała panią, więc dobrze jej
Ja mogę ci...
Tak?
tak.
O, nieładnie,
sześćdziesiąta w zakonie!
No.
nieładnie.
O nie! A do tego mnie zmotywowała Kate.
sześćdziesiąta w zakonie!
No, dwukropek, biedna Frances.
No, o, Franceska to jej koleżanka właśnie
Bardzo dobrze.
Nie, Franceska akurat mówiła, że matrona jest spoko.
była, obie spiskowały. <laughs> No cóż, niedocenione zostało to.
Nie jest, powiedział, że nie jest spoko.
Yy, dobra, czy ktoś... Yy, proszę mi powiedzieć, gdzie jest matrona, bo znowu nie dajecie info. To jest najważniejsza rzecz.
Mm, no ja tam nie wiem. O, mam.
Czy u kogoś jest matrona?
No...
Halo!
My kopiemy.
Chyba nie. A, nie tylko nikogo, no.
Czy ki- z kimś... Czy jestem tu sam na tym Discordzie?
Mm.
Jesteś.
Ja tam nie wiem, ja tam niszczę
E, matrona w szkółce.
<laughs> Gdzie jest?
dzwona.
W szkółce, gdzieś tam czyta się książki.
A spróbuj sobie oznaczyć ją spacją.
Ale jak mam podejść do niej, czy co?
Dobra, jest przy tym.
Tu, tu, tu. O kurde, jest rzeczywiście.
Oznaczyłem ją. Oznaczyłem ją i co? Było oznaczenie?
No działa, widzicie?
No, pokazało, pokazało.
Było.
Ej, no ale oznaczy ją ktoś inny, bo chciałbym zobaczyć, jak to wygląda.
Spacja klikasz, jak ją widzisz?
Tylko ja ją oznaczam, naprawdę.
No, bo nikt inny jej nie widzi, no.
Spacją się oznacza. No jak sandwich ją widział i nie oznaczył ją, no.
No, ale no ja mówię, no ja nie umiem.
Spacją się oznacza, oznaczy ją, chcę zobaczyć, jak wygląda
Jest napis taki, że
A ktoś...
oznaczenie.
spacją oznacza.
A czemu jest zapisane siedem zamiast osiem? Co wy tam, kurde? A ktoś sprawdził żółty?
Nie, no nikt ją nie oznaczy.
Sprawdził ktoś?
Sprawdził ktoś żółty?
No żółty jest po prawej.
No, nikt nie sprawdził oczywiście.
No wiem. Tak, zadziałało. Pokazywało mi, gdzie jest matrona.
No, witam, witam.
No i dzień
Hejka.
Może mi się zdawać, ale
doberek. A, widziała, widziała pani tą akcję przy dzwonie? Co tam się wydarzyło? Ale była jazda.
widziałam, widziałam,
Mm,
No.
ale może mi się zdawać albo nie, ale komuś się zachciało jednak edukować po czasie.
zabawa przednia. Co?
Gruba akcja. Co? Edukować po czasie?
Nieładnie.
No, na początku nie chciał się uczyć, a nagle ktoś zobaczył
Lepiej późno niż wcale.
Jak to się mówi, na naukę nigdy nie jest za późno.
książki i stwierdził, że będzie czytać.
Mhm,
<laughs>
I mam wrażenie, że to była
dokładnie.
O nie.
O
Julia!
Tak, Julia się uczy.
nie, tylko nie
O,
Zawsze,
Julia.
to ona.
Przecież.
zawsze jest taka niedobra. Zamiast rano to wieczorem się uczy. A wszyscy wiedzą, że to niezdrowe dla umysłu.
Mm.
<laughs> Dobrze i tak. <laughs> Dobra, musicie zielony, ej, a żółty ktoś z końcu dotku, dotk?
Dokładnie, idę kopać. No właśnie nie, nikt nie sprawdził.
A jaki był pierwszy numer? Bo zapomniałem.
Osiem już ustawiłem.
Ósemka?
Co jest? Co ty zrobiłaś, Emma?
Zło... No...
No co, no co, została złapana.
No,
Co zrobiła?
Zestresowałem się.
na sandwich
Nie, no
Bo była
zestresowany jest, no.
tragedia, Marla.
oranżeria, kiedy chciałem się o środek ruszyć.
Chyba góra jest wykopana już w ogóle.
No cała góra jest wykopana. Gdzie jest matrona?
Yy, tutaj.
Była na książkach.
Nie, nie, teraz jest ten.
Wiecie, że zielone dziewięć, nie?
Widzisz, teraz jest na...
A wy możecie mnie uratować jakoś?
Na chodzeniu w kółko. A widzisz, jak ja wam
Na chodzenie w kółko?
Na dzwonach jest, na dzwonach jest.
oznaczyłem ją?
Dobra, to ja idę kopać na dole. O, hejka Emma.
Ratujcie.
Zielony ktoś sprawdził, bo zapomniałem.
Nie możemy cię uratować.
Tak, dziewięć, dziewięć jest.
Ja
Sprawdziłem.
Czyli, czyli ósemka to jest różowy, a...
dlaczego?
Ja kopię, mam łopatę.
A dziewiątka jest ten, zielony.
Tak.
Nie no, Mary Opal, fajne z was koleżanki.
No nie możemy cię uratować, niestety. Sama się wjebałaś, to teraz musisz tam stać.
Do
Jak to
A co odjebałeś,
Tak
kąta, no.
Emma?
mówią za zasady zakonu. Kto wjebuje się pod e, matronę, ten zostaje tam na zawsze.
Ścięty. Takie, takie są zasady.
Ścięty, tak, albo pod...
Emma, powiedz mi, Emma,
Matrono, proszę mnie
Emo.
Emma, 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 opowiedz jak, Emma, jak to się stało, że zostałeś złapana?
oszczędzić.
O co chodzi?
Właśnie, wytłumacz się.
Zestresowałem się. Chciałem się spokojnie uczyć.
Co? Ale jak, ale to jakbyś się uczyła, to by cię nie złapała.
Ale ja ci absolutnie w tym nie przeszkadzałam. To ja, ja naprawdę nie miałam zamiaru ci przeszkadzać.
Ale, ale, ale pani Matrono.
To ona uciekła po prostu.
Pani Matrona, jestem aspołeczny.
Widocznie, widocznie słabo się uczyłeś.
Chciała, zmie- chciała zmienić książkę po prostu.
No. Pewnie uczyłeś, czytałeś nowego Harry'ego Pottera zamiast
No.
Brać nową
uczyć się książki.
Pewnie tak.
książkę, nie kończąc tej pierwszej,
No.
No
tak się nie bawimy.
No.
nie, no to rzeczywiście.
Nie, mi się wydaje, że tam...
A do ciebie dołączy Nora.
Co? Nora?
O nie, co zrobiła Nora?
Czemu Nora?
Bo siedzi w
Czemu Nora do chu...
Mi pasuje, mi pasuje pani Matrona.
pierwszej ławce.
No nie, że Nora jeszcze przychodziła koło Nory, grzecznie pracowała i Nora dostaje. No nie, nie, nie warto pracować w tej firmie.
<laughs> Gdzie jest?
<laughs>
Gdzie jest?
Nie wiadomo.
Ja... Nie no, kto odrąbał żabie głowę?
Ja jestem w podziemiach.
Ja chciałem to zrobić.
<laughs>
Jesteście bezczelni.
<laughs>
Gdzie jest zielony słupek?
Kurde no!
Znowu dół.
<laughs> Nie, prawie że sobie obok niej.
A gdzie jest w takim razie, no?
Ajajaj. Żółtego dzisiaj nie ma, teraz jest na książkach.
Powiedz. To powiedz, jak pójdzie gdzieś na lewo.
Eee, poszła chyba, nie widzę dokładnie całych książek. Prawie wszedłem pod ten. Ajajaj. Najgorzej. Miałem łopatę.
Lamus.
<laughs> Miałem łopatę.
No jeszcze łopaty nam zmarnowałeś, eybi.
No ale ja dużo wykopałem.
No, łopatę zmarnowałeś? Ja cię kręcę.
Bez przesady, nie zmarnowałem, wykopałem prawie połowę pól. Trzy noce kopałem.
No ale teraz się wydupiłeś, no.
I sabotowałem dzwon, wszystko zrobiłem dla was.
O, zielone, dziewiątkę ustawiam od razu. Znalazłem ten, zielony słup.
Brakuje żółtego tylko, ta? A mamy żółty słupek?
Wszystko dla was zrobiłem, a wy jeszcze narzekacie na mnie.
Nie wiem, nie, nie wykopałem, ale pewnie w dolnym jest.
Zielo zielony chyba nie, chyba nie był wykopany.
<laughs>
Zielony wykopałem.
No, nieźle. Kto tu do wentów ucieka?
Prze- przepraszam bardzo, pani Matrono, ale chciałbym przerwać, bo okazało się, że środkowe to zero i w momencie zwołania spotkania otworzyła się klapa, ale nie zdążyłam uciec.
Chyba nikt.
O, słyszysz?
Interesuje mnie to!
Ej, ale to, to jest ten, on musisz teraz coś zrobić z tym, bo jest, jest, musisz powstrzymać je wszystkie. No, to jest jedyny sposób, musisz
Łapię wszystkie, dokładnie.
Nie widziałam tak.
powstrzymać je wszystkie. No. To jest jedyna...
Nie widziałam jeszcze
Pod krzyż z grzeczniczkami.
Masz jedną sekundę.
Paulinki.
Kurwa, a otworzyłam klapę.
<laughs>
<laughs>
O nie, no to teraz czy ostatnie Opal i Mary uciekną? Nie wiadomo. Uuu. No, niestety, Opal i Mary
No nie wierzę, nie.
No trudno.
uciekła, Phoebe. No.
Ale poszło mi lepiej niż ostatnio.
Ale, ale ja się, ale ja się czuję nie, niesłusznie zabójony, bo specjalnie pracowałem i to dzielnie i zostałem skazany, więc mi jest bardzo, bardzo, bardzo mi przykro jest.
No było nie siadać w pierwszej ławce, no co mogę ci powiedzieć.
O, obudził się.
Jest u nas.
No, chwilę mnie nie było, ale już jestem.
Którym się ciągnie te dzwony?
Normalnie. Jest na naczyniach.
Dobra, ja już od razu kopię, bo ja nie będę, nie będę próbował
Jest na naczyniach, no.
Sprawdźcie różowe ktoś, co?
nawet się bawić w chodzenie.
Spacją się, tak? Daje info.
Jest cały czas na naczyniach?
Tak, spacją, spacją.
Nie, poszła, poszła, poszła.
Jest na dzwonie. Wraca, yy, poszła.
E, zielone wykopałem.
Pewnie będzie kampiła dzwon.
Sprawdźcie e, ten różowe.
Dobra, spróbuję ten dzwon.
Jest na naczyniach.
No i wraca. To jest
Ja
Sprawdźcie różowe,
najgorsze.
nie, nie zdążę, kurde.
sprawdź ktoś, no.
No, Irena.
Nie wiem, kto, nie wiem, kto jest na dzwonach, żeby tam sprawdzić.
To nie sprawdza.
Iren... Irenka, sprawdziłaś?
No to weźcie, wytłumaczcie, to może ja pójdę.
Nie, nie.
Nie no, dobra.
No na dół masz, na dół zejść tylko.
Pierdzielę, sam pójdę. Nie wiem, czy zdążę. Nie, chyba nie zdążę.
Gdzie to jest?
Dwójka, dwójka różowy, dwójka różowy.
Dwójka? Dobra, dwójka.
Ja nie zdążyłem zobaczyć.
No nie, dupa.
No, nieźle, to fajnie, to fajnie to się, fajnie tutaj grzeszniczki wam się powodzi, co nie?
Fajnie się matronie kampi.
Zamiast grzecznie sobie pracować, to biegają jak jakieś nienormalne! Czy wy jesteście piane?
Matron...
Co to ma być? Trzy grzeszniczki biegają na podwórku, jakby nigdy nic.
No nie, no ale że trzy się dały złapać pierwszego dnia, ja nie wiem, kurde.
Żałosne!
No rzeczywiście żałosne są te zakonnice.
Chciałbym jedną rzecz napomknąć. Tam
Co tam szepczesz, Alex? Chcesz dołączyć do twoich koleżanek?
chciałbym po powiedzieć, że matrona się rozbestwiła
Tak, chcę dołączyć.
No i zasłużone.
nam.
<laughs>
<laughs>
Tym razem się upiekło, Alex, grzeszniczko.
Nie no, Alex akurat nie była grzeszniczką, kłamiesz.
Kichaj! Dobra, no i się rozjuszyłam. <laughs>
No i co teraz powiesz? Co sobie wyobrażasz w ogóle? Ty głupia matrono, co ty sobie myślisz?
No, Paulina, czy ty wyzywasz mnie?
Nigdy bym...
Potężną matronę?
Mój stary.
Tak, wyzywam cię i co?
To oto odpowiedz teraz na pytanie, może takie geograficzne.
No jeden na jeden!
Gdzie leży Mars? <laughs>
<laughs> Na ziemi!
W Urugwaju na trzeciej ulicy czwartego
A no,
Trzecia
piętra.
batonik Mars!
półka w sklepie!
Batonik Mars w sumie leży, tak, masz rację, dobra, to w takim razie, no dobra, to przyjdź, pójdzie twoja koleżanka, Nora, chodź tu.
No wszędzie, na każdej półce.
<laughs>
Kurwa mać, no! Czemu zawsze muszę bronić bota i potem muszę ja wyleczyć? No nie wytrzymam.
Dobra, Daisy, yy, odpowiedz na pytanie, gdzie leży Pluton?
W twojej dupie!
Na półce w sklepie.
Co kurwa?
<laughs>
Dobra jesteś, tak się składa, że mam trochę hemoroidów, <laughs> więc tym razem daruję ci życie. Emma, chodź za, za, za zastępstwo. <laughs> Łubudup! O, jakie nieszczęście. Dobra, Daisy, to jeszcze jedno pytanie na zachętę. Gdzie leży...
Wrocław.
Nie, to jest, nie chcę takie pytanie.
<laughs>
Gdzie leży... Um, jak, co może leżeć? Co może leżeć? Yy...
Stary najebany.
Stary najebany, gdzie leży?
Na Podlasiu w Wrocławiu.
Za wersalką.
Daisy się pytam.
Pod wersalką.
No to za wersalką.
No i się rozjuszyłam. Dobra, Grace, idziesz na zastępstwo, Daisy za dobrze z oczu patrzy.
<laughs>
<laughs>
No nie, źle.
Mogliście dać Legionowi już odpowiadać do końca wtedy.
No nie.
Obawiam się, że chyba to przegramy. <laughs> Jest taka szansa.
Dobra, idę zarąbać żabę.
Niemożliwe. To jest nie do przegrania.
Ile osób zostało w ogóle?
To jest jedna, bo mnie widział.
O.
<laughs>
O wow. W ogóle dodali, że można przez ściany przechodzić.
O nie.
Ale przez drzwi nie.
No właśnie, to jest dobre.
<laughs>
Tak, ale przez drzwi się jakoś tam
Tak,
X D.
buguje trochę.
przez drzwi się nie da, no.
Ty, teraz mi się ekran
Przez niektóre się
A to idę
zaczął bugować.
da, o.
kopać, jak mnie widziała, tak czy siak to.
Przez niektóre drzwi się da, przez niektóre nie.
Ty, swoją drogą w następ...
Ej, mamy exit.
Biedna żabcia.
Ja mam żółte i zielone, ale nie znam kodów.
No.
Swoją drogą w następnym update'cie będą skiny do duchów.
No tak, ale co to takiego daje?
No, to nic takiego w sumie.
Jeszcze pewnie trzeba będzie kupić, znając życie.
No, za walutę w grze.
Dokładnie, nie może być za łatwo.
Skin do duchów, jak dobrze. Coś, co Bladii potrzebował.
Mhm.
I się będzie wkurzał, czy, skąd wy macie te skiny.
Mhm.
No, nieźle. Wiecie co? Myśl, ja sobie tak myślę, no, no grzeczne te dziewczynki są, pracują grzecznie, ale tak, robię sobie obchód, no i na początku, Julia, powiedz mi, czemu postanowiłaś sobie pójść od pracy przy dzwonach? O co chodzi?
Tknęłam się, skręciłam sobie kostkę i musiałam iść do pielęgniarki po krople żołądkowe.
Nie mamy w klasztorze pielęgniarki. Tutaj kiedy coś boli, to się ucina.
No i łatwo. <laughs> Dlatego ty zostaniesz przecięta.
Stara, stara, dlatego ty zostaniesz przecięta, bo stanowczo boli cię głowa od tego nieróbstwa! Na gilotynkę, łobudup!
Nie!
A czemu nie reszta tułowia ją boli?
Cichaj!
No to w sumie oddzielił głowę od tułowia, więc coś tam w końcu musiało
No, tak.
W sensie
boleć.
Dla bezpieczeństwa odciął więcej po prostu.
dlatego, no nie wiem. Ta.
Żeby ból się nie, nie przedostał dalej.
Jak zombie cię ugryzie, to musisz niestety odciąć kończynę na szybko.
Dokładnie. Tak to działa.
Tak samo jest z bólem.
No z butami też.
Dokładnie.
<laughs> Musisz je odciąć, jak mm, przywierają.
Nie, buty trzeba rozchodzić.
Co? Nie, jak but jest za mały, to trzeba palce odciąć. No proste przecież.
No.
Nie bierze się większego rozmiaru.
Tak jak było w Kopciuszku, czy coś takiego.
To tak nie działa. No.
Nie ma, nie ma większego rozmiaru.
Tam się pięty odcinało, no.
To nie istnieje, jeśli jesteś w sklepie i nie mają większego rozmiaru, wtedy ucinasz. To wtedy zawsze będzie pasować. A jak potem nie ma znowu, to ucinasz dalej i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu utniesz całą nogę.
Aż w końcu będzie za duże.
Ale przynajmniej można płacić mniej, bo jak utniesz y, bardziej, to możesz dziecięce nosić. <laughs>
No, no, nieźle. Tak się
Będzie
Bardzo źle.
składa, że byłam na spacerku.
taniej.
I zgadnijcie, co zobaczyłam.
Nie widać.
Wiecie, no, tak, to prawda, ten, ten klasztor jest nawiedzony, ale się już przyzwyczaiłam.
Duchy!
O, czytałem, oglądałem kiedyś taki film Harry Potter i tam też były, więc to chyba normalne. Berta, co robiłaś tej nocy, tego dnia? Czemu cię nie było na garach, tak jak dostałeś przydział?
O, robiłam dzwony.
Dzwony! Z... A może robiłaś, w sumie nie pamiętam. Dobra, Berta, chodź na środek.
<laughs> Z tego
<laughs>
Kurwa.
dzwona zostanie zwalona teraz.
<laughs>
No nie, no jak się trójka wyjebała pierwszego dnia, no to nie było o czym
No bo nikt nie
No, strasznie.
mówić.
Eybi, wyrażaj się, grzecznie.
sprawdził na początku.
No, mówi się wypierdoliło.
Nikt na początku nie sprawdził różowego i każdy zaczął tam iść. A ja w ogóle przez ścianę dostałem.
Ty, ale nie żeby coś, tylko mi się udało z- <laughs> zobaczyć tą tę różowe.
Ja nie wiem. No to, no.
No bo Bloody Camp już potem tą jedną osobę, która nie sprawdziła.
Ja już nie zdążyłem dojść.
Ach.
Dobra, Matrona, skipuj tego, a nie czekamy na ciebie.
Dobra, no krzykuj, no. No właśnie. Ogarnij się tam troszeczkę.
Cichać.
Cicho bądź.
Dobra, zaczynaj.
No zmieniaj, zmieniaj mapę, zmień mapę.
Dobra.
A, no, mapa.
Zmieniać mapę.
I zaczynaj.
Eee, to losową bierzemy? Nie, nie losowa robię, nie to. Losową, matronę?
No ja bym, ja bym poprosił.
Dawaj losowo.
No, losowa, losuj.
Czy chcesz być? No dobra, jak Marek chce być, to niech
A.
A.
będzie.
Dobra, to co? Gotowi jesteście na melanż?
Nie.
No to mru.
Trzech czasów!
Melanż, komu to potrzebne? O! Przez chwilę, przez chwilę byłem matroną i zmieniłem się w zakonnicę. Te dwukropek.
To teraz nie można tobie ufać.
To stary, to stary dobry trik. Tak słyszałem.
No.
Dobra, Luis, osłaniaj mnie.
Oho.
No, wyszło.
Witam.
No nie, no.
No, nieźle.
Tak zapowiada.
Tak na samym początku.
Tak chcesz strzelać randomowo, to nie wytrzymam.
Za... Dobrze, że zdążyłam sprawdzić różowe. Lamusie. <laughs> No.
A jak nie było?
Więc niestety twoja taktyka legła w gruzach, zaraz ci powiem.
No nie, no.
Nora to akurat leniwa była, więc...
No, nic nie jesteś w stanie zrobić. Ty jesteś, jesteś słaba matrona. Masz oczy na dupie, a nie na twarzy.
No.
Kurwa!
<laughs> No.
<laughs>
<laughs>
A nie wyrażaj się, Grace, to, że leżysz pod gilotynką, nie znaczy, że masz przeklinać. <laughs> Dajesz zły przykład.
Ale ona to jest jej ostatnie słowa.
No dobra.
No kurwa mać, no! <laughs>
Ej, powiedziałem! Bez przeklinania na gilotynce!
No kurde, jak mnie zabija pierwsze, pierwszego dnia losowo strzelają, to to jest smutne, kurwa.
Cichać!
Znam ten ból.
Pikać!
No to leć tam.
No wow.